Cześć, słuchajcie, jeszcze nie milknie ta sprawa tego rosyjskiego dyplomaty, który został oblany farbą na 9 maja. Jak to wygląda pod kątem przepisów? Czy tutaj w tej sprawie zostało popełnione przestępstwo? Jak to wygląda pod kątem przepisów? Czy to zostało popełnione przestępstwo? Bo tutaj wiecie, nie chodzi o sam fakt, że ktoś został oblany farbą, czy zostało zniszczone ubranie, ale bardziej chodzi o kwestię prestiżu Rzeczypospolitej Polskiej. Bo na podstawie prawa międzynarodowego dyplomatom zapewnia się pewną nietykalność. Jak to wygląda z przepisami? Zgodnie z artykułem 136 paragraf 1 kodeksu karnego, kto na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej dopuszcza się czynnej napaści na głowę obcego państwa lub akredytowanego szefa przedstawicielstwa dyplomatycznego takiego państwa albo osobę korzystającą z podobnej ochrony na mocy ustaw lub powszechnie uznanych zwyczajów międzynarodowych, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Także zgodnie z paragrafem 3 tego artykułu 136 karze pozbawienia wolności do lat 3 podlega, kto na terytorium Rzeczypospolitej publicznie znieważa takiego dyplomatę, przykładowo takiego ambasadora. Z tym, że te przepisy stosuje się na zasadzie wzajemności, zgodnie z artykułem 138 paragraf 1. Nawet nie chodzi tyle o sam fakt, że został powiedzmy ktoś oblany farbą, czy mógł zostać znieważony, bo od tego są inne przepisy tak naprawdę, którego taka powiedzmy osoba prywatna, przykładowo taki Kowalski, mógłby sobie skorzystać celem ochrony swoich praw. Przykładowo mielibyśmy takie naruszenie nietykalności, byłby inny artykuł, na przykład 217 kodeksu karnego. Tutaj przedmiotem ochrony jest jakby prestiż Rzeczypospolitej Polskiej, bo jest taka zasada, że jeżeli przyjmuje się ambasadora, to się go akredytuje, czyli z chwilą akredytacji zapewnia mu się pewną ochronę prawną i niezależnie od tego, jakie państwo reprezentuje, jaką ono prowadzi politykę, takiego ambasadora od momentu przyjęcia do momentu, aż opuści terytorium Rzeczypospolitej albo jak się go wydali, to otacza się szczególną ochroną prawną. Nawet jeżeli nie lubimy takiego pana ze względu na wygłaszane przez niego poglądy, czy tam treści, czy tam właśnie tą propagandę rosyjską, to jeżeli chcieliby się takiej osoby pozbyć, to należało taką osobę wydalić. Czyli uznać za tak zwaną persona non grata, daje się 48 godzin na wyjazd. Nic nie stoiło na przeszkodzie, żeby go wydalić już dawno, dawno temu. Natomiast jeżeli tego nie zrobiono, no to należało tą osobę po prostu ochronić. Tak samo jak wymaga się ochrony naszych dyplomatów, bo to nie może być tak, że nagle nasi, powiedzmy, dyplomaci staliby się zakładnikami na przykład takiego obcego, bandyckiego państwa. No i tak jak powiedziałem, to się stosuje na zasadzie wzajemności, czyli sprawdza się, czy w prawie, w odpowiednim kodeksie karnym tego obcego państwa istnieje podobny przepis, który zapewnia podobną ochronę. No i słuchajcie, jak się okazuje, istnieje taki przepis. Jest artykuł 360 Kodeksu Karnego Federacji Rosyjskiej z 1996 roku. Napaść na reprezentanta obcego państwa albo na członka przedstawicielstwa organizacji międzynarodowej, która korzysta z ochrony międzynarodowej, a także na oficjalne siedziby bądź rezydencje mieszkalne albo pojazdy osób będących pod ochroną międzynarodową, będzie karane karą pozbawienia wolności do lat 5. Czyli formalnie rzecz biorąc, ta wzajemność jest zapewniona i to tak naprawdę będzie interesowało sędziego. Po to dokonuje się tłumaczeń obcych przykładowo ustaw karnych przez biegłego tłumacza, żeby sprawdzić, czy istnieje taki podobny przepis. I tak samo jak była ta już nieco słynna sprawa z usunięciem flagą z Pucka, gdzie był tłumaczony ukraiński kodeks karny, tak samo tutaj powinien zostać powołany biegły języka rosyjskiego, żeby przetłumaczył ten rosyjski kodeks karny. Ale to nie oznacza, że stosuje się tutaj przepisy obcego kodeksu karnego. Tutaj stosujemy przepisy polskiej ustawy, polski kodeks karny, ten artykuł 136 paragraf 1 kodeksu karnego. No więc jak z tego widać, doszło do popełnienia przestępstwa i mało tego, no nie tylko przez powiedzmy te osoby, które oblewały tą farbą, czy tam właśnie znieważały, ale dodatkowo te osoby, które pochwalały to. Bo zgodnie z artykułem 255 kodeksu karnego, paragraf 3, kto publicznie pochwala popełnienie przestępstwa, podlega grzywnie do 180 stawek dziennych, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. No a jak tam tego ambasadora się nie lubi, no to do momentu, dopóki on jest objęty ochroną międzynarodową, no to nawet kwiatkiem nie można uderzyć. A jeżeli nam nie pasuje poglądy czy tezy, które głosi, to po prostu należało go wydalić, a nie robić szopkę. No i dobra, tutaj widzimy, czyli to będzie nadkara pozbawienia wolności do lat 5, za to będzie groziła. No i szczerze mówiąc, mam nadzieję, że prokuratura się poważnie zajmie tą sprawą, tak samo jak tą słynną już nieco sprawą z Pucka, usunięcie flagi. Okej, teraz co dalej? Bo na przykład pojawiają się głosy, że tą farbą mógł oblać właśnie cudzoziemiec, czyli osoba, która nie jest polskim obywatelem, a tutaj to już będą konsekwencje nieco groźniejsze, tak naprawdę przynajmniej dla tamtej osoby, bo oprócz skazania go takim wyrokiem, dodatkowo taka osoba może zostać deportowana. Na podstawie właśnie takiej przesłanki poważnego zagrożenia na porządku publicznego lub bezpieczeństwa narodowego. To są akurat takie przesłanki w przypadku właśnie skazania cudzoziemca za przestępstwo zagrożone karą co najmniej jednego roku pozbawienia wolności, czyli taka przesłanka jest spełniona, ale także uzasadnienia podejrzenia popełnienia lub zamiaru popełnienia przez cudzoziemca przestępstwa zagrożonego karą co najmniej jednego roku pozbawienia wolności. Takie właśnie popełnienie przestępstwa lub wykroczenia przez cudzoziemca może znacząco wpłynąć na jego możliwość dalszego pobytu właśnie w Polsce. Skutkiem prawomocnego skazania za popełnienie umyślnego przestępstwa może być właśnie cudzoziemca do rejestru osób niepożądanych oraz wydanie wobec cudzoziemca decyzji o zobowiązaniu do powrotu, czyli do opuszczenia terytorium Polski. Wydanie takiej decyzji wiąże się z utratą prawa do pobytu w Polsce, pozwolenia na pracę, unieważnieniem zezwolenia na przekraczanie granicy w ramach małego ruchu granicznego, czasowym zakazem wjazdu do Polski i strefy Schengen. W takiej decyzji o zobowiązaniu do powrotu orzeka się także zakaz ponownego wjazdu na terytorium Polski i strefy Schengen na określony czas. No więc tutaj, jak widać, niestety polskie służby jednak dały ciała w tej sprawie, bo można to było wszystko inaczej zorganizować, a jeżeli pobyt ambasadora Rosji na terytorium Polski był niepożądany, to należało go wydalić to dużo wcześniej. A jak właśnie wynika z tego treści tego artykułu 255 paragraf 3 kodeksu karnego, również takie publiczne pochwalanie popełnienia przestępstwa, tutaj mówimy o publicznym, czyli także w internecie, grozi odpowiedzialność karna. Tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.